Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o naczyniach miarowych. Czasami opowiadam Państwu o narzędziach kupca. Pokazywałem odważniki, pokazywałem wagi, pokazywałem różne przyrządy do mierzenia towaru, którym się handluje. Dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć o naczyniach miarowych z wyłączeniem naczyń miarowych aptecznych, dla których zrobimy osobny odcinek. Proszę tutaj zobaczyć, po mojej tej stronie jest takie wielka, w zasadzie wygląda to jak konew. Jest to 50-litrowe naczynie miarowe. Proszę zwrócić uwagę na takie charakterystyczne otwory, które tutaj się znajdują. Są to tak zwane otwory przelewowe, czyli jeżeli do tego naczynia, które jest wykonane z mosiądzu, ciężkie jest bardzo, nalejemy płyn, to nadmiar ponad 50 litrów będzie się wylewać tymi otworami, czyli jest to piękne naczynie. Pozyskałem je od znajomego kolekcjonera z Szamotu, więc też jest to osadzone w Wielkopolsce, bo co jest ważne, te wszystkie naczynia miarowe, które będę dzisiaj pokazywać, są zawsze ocechowane. Mamy producenta, co je zrobił, ale bardzo ważne, kiedy była legalizacja. I pierwsza legalizacja jest najczęściej datą, kiedy to naczynie powstało. To na przykład naczynie powstało w 1942 roku, czyli też już ma ponad 80 lat. Kolejnym naczyniem mam tutaj po drugiej stronie, takie naczynie troszeczkę mniejsze, bo tu jest napisane, że jest pojemność 10 litrów i też to naczynie jest wykonane krótko przed II wojną światową i ono pochodzi z Ponieca. Ktoś, kto oglądał film o Poniecu, to tam opowiadałem o wytwórni win i to właśnie to naczynie pochodzi z wytwórni win. Od jednej pani tu w Lesznie kupiłem takie piękne naczynie 5-litrowe. To jest też bardzo ciężkie, jest to bardzo precyzyjnie wykonane, bardzo dokładnie opisane i to jest tak jak było 50, 10, 5, tu mamy właśnie to tego typu naczynie stożkowe. Ono ma specjalnie takie, żeby jak tutaj powstanie tak zwany menisk wypukły, to się takim strychulcem albo taką specjalną listwą gładzi, żeby to było dokładnie tego, a o to chodzi, że nadmiar ponad te 5 litrów wylewa się po ściankach i wtedy tego nie ma. No, kolejne naczynie, to malutkie tutaj, to jest tylko o pojemności pół litra, jest ze mną w zasadzie od dziecka, ponieważ to jest naczynie, które zawsze miał mój tata gdzieś tam koło siebie i ono zostało zrobione przez firmę Seroczyńskiego w Warszawie I to jest, jakby to powiedzieć, tatowe naczynie, ale jest to naczynie miarowe. No kolejne to już tu mamy 0,2 litra. Tu mam takie dziwaczne, malutkie, też mosiężne, ciekawe, powiedzmy, nie wiem, czy ono jest angielskie, bo tak jak tutaj wspomniałem, Szamotuły, Poniec, Leszno, Poznań, nie? To są takie, powiedzmy, naczynia, które tutaj nasze miejscowe, a to jest taki trochę inny kształt, ale wiem na pewno, że jest to też naczynie miarowe. No, proszę zwrócić uwagę tutaj na tej półeczce pokazałem takie różne naczynia i one są wykonane z blachy stalowej, z blachy później ocynkowanej, są cynowe, są aluminiowe, są miedziane, są mosiężne. Naprawdę materiały, z których to powstaje, ale to jest właśnie ciekawe, że tam są tak zwane takie plomby legalizacyjne i tam mamy właśnie daty, kiedy one powstały. Tutaj troszeczkę niżej mamy też takie mniejsze naczynia, tu wyraźnie widać, że są cynowe. Te są akurat ciekawe, bo większość z nich zostały wykonane we Wrocławiu, czyli też, jakby to powiedzieć, mogły na naszym terenie tutaj funkcjonować. Oczywiście do naczyń miarowych możemy też zaliczyć takie szufelki, ponieważ w sklepach, jak ktoś sprzedawał towary sypkie, to wiedział, że jak nabierze taką dużą szuflę, to bardzo prawdopodobnie, że tam jest kilo cukru albo jakaś inna pojemność i one były, jakby to powiedzieć, troszeczkę określonej pojemności. Na pewno zwracają też uwagę Państwo na książki, ponieważ no, nie ukrywam, miałem zaszczyt znać pana Tadeusza Jaśko, który miał w Świdnicy piękną wystawę właśnie odważników, gdzie właśnie też bardzo dużo się dowiedziałem i jednocześnie te katalogi wystaw zawierają bardzo dużo informacji przydatnych właśnie dla kolekcjonerów, dla ludzi, którzy chcą tu wiedzieć. No tu dostałem od mojego kolegi Mariusza Sondeja, dostałem taką właśnie też z dziejów miar w Polsce. No tutaj jak jest to takie duże to naczynie, to na początku, które było z Szamotu, to również takie dwie książki, ponieważ dzisiaj nie wydaje się tego typu książek, tylko to wszystko jest w internecie. A ja jestem jeszcze, jakby to powiedzieć, starej daty, kiedy coś napisane jest bardzo ciekawe. Proszę zwrócić uwagę, tutaj mamy na przykład metrologiczne zbiory państwa Gustowskich. Czemu mam akurat dwa katalogi? No, jeden byłem na wystawie w Świdnicy, obejrzałem to, opisałem sobie, co mi się podobało i w nim robię notatki, a drugi to akurat państwo Gustowscy odwiedzili kiedyś mnie tutaj w antykwariacie, byli tutaj w galerii 1001 drobiazgów, obejrzeli moje zbiory metrologiczne, też wymieniliśmy się troszeczkę doświadczeniem, także jakby to powiedzieć, ten sama książka, a każda zawiera inne treści. Oczywiście tych takich różnych, powiedzmy, literatury, no tutaj mamy o znowu wagi też ziemi dobrzyńskiej, tutaj są wagi stołowe Marii i Marka Sandeckich, ponieważ Te naczynia miarowe, odważniki, jakby to powiedzieć, wpisują się troszeczkę w ten cały tutaj dział. No, muszę powiedzieć, że tak jak wspomniałem, tu jeszcze mam do pokazania parę takich ciekawych naczyń miarowych, ponieważ to są naczynia miarowe reklamowe. To jest firma, która handlowała towarami sypkimi, kaszami, mąkami różnymi i to są takie miarki, które w kuchni panie domu używały, bo jak się robiło jakiś, realizowało się jakiś przepis, no to trzeba było odpowiednio dawkować i to są właśnie takie miarki. Tu jedna jest szklana, ale również jest opisana. Tutaj obok niedawno pokazywałem, na przykład to jest miarka do kawy i to jest na dużą kawę, a to jest na małą kawę, czyli jest to też taka miarka. No i tutaj mam też takie łopatki, w zasadzie szufelki, to są wszystko szufelki reklamowe. Tu akurat jest proszek do pieczenia, jest kawa zbożowa, są właśnie płatki owsiane i to są właśnie też jakby naczynie takie, no trudno to nazwać, że jest to naczynie miarowe, ale są to reklamowe urządzenia, które, jakby to powiedzieć, mają swoją określoną pojemność. Także w najbliższym czasie jeszcze nakręcimy film, gdzie pokażę różne naczynia miarowe związane z apteką, ponieważ no, mój dziadek był aptekarzem, mój tata był doktorem farmacji, więc te tematy są mi bardzo blisko, ale dzisiaj mogłem Państwu pokazać te większe takie właśnie naczynia miarowe, które część z nich jest na ekspozycji w Galerii 1001 Drobiazgów. Dziękuję.